Hej, hej! Witam Was serdecznie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że tyle osób bierze udział w rozdaniu i widzę, że bardzo dużo przybywa, co zawdzięczam Iwonce z kanału British, British, o Boże, Polish Spirit U S A. Iwonka, jeśli oglądasz, bardzo gorąco Ci dziękuję za wsparcie, bo oczywiście wspaniałe. Yy, nie myślałam, nie spodziewałam się tego. Przyszykowałam na dzisiaj dwie zdrapeczki. Jedną taką długaśną, drugą krótszą. I może zdrapiemy sobie. Weźmiemy może tą na początek. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy pięć cyfr, dwie dodatkowe. Tutaj mamy mnożone dwa razy, tutaj pięć. I drapiemy. Zobaczymy, co nam się uda. Nie wiem, czy wy dobrze widzicie. Się nie mogę przyzwyczaić. I mamy tak czterdzieści dziewięć, <clears throat> trzydzieści jeden. Przepraszam, gardło mnie jeszcze boli. A dzisiaj pada cały dzień prawie. Paskudna pogoda i do tego wieje. Mamy czterdzieści dziewięć, trzydzieści jeden, czterdzieści trzy, siedemnaście, dziewiętnaście. Dwo-, podwójnie mnożymy numer pięćdziesiąt jeden, jak znajdziemy, a pięciokrotnie czterdzieści siedem. Numer zdrapki trzydzieści siedem. Mój ulubiony numer. Ciekawe, czy nam się to uda. Żeby nie było takiej wpadki jak z kapeluszem ostatnio. Ja Was bardzo przepraszam, ale nie wiem, skąd mi się ten kapelusz wziął. Mamy szesnastkę, nie nasza. trzydzieści siedem, nie nasza, numer zdrapki. trzydzieści pięć też nie nasza. Szukamy dalej. trzydzieści dziewięć, mamy czterdzieści dziewięć, dziewiętnaście, dwanaście, też nie nasza. trzydzieści trzy też nie mamy. trzydzieści osiem też nie mamy. Chciałam Wam zrobić losowanie, żeby loso-, losowały moje szczurki, ale coś nie chcą się nauczyć. Zabierają karteczki i uciekają, gdzie pieprz rośnie. dwadzieścia siedem nie ma, chyba będę ja losowała. A chciałam, żeby było fajnie. Może jeszcze się nauczą do środy, w co wątpię. No zobaczymy. jedenaście nie mamy. dwadzieścia dwa też nie mamy. Oj, kiepsko znowu. trzydzieści sześć nie mamy. czternaście.
czterdzieści cztery nie mamy, mamy czterdzieści trzy, czyli oboczek. Pojedynczych nie mamy, szósteczka. trzydzieści dwa, mamy trzydzieści jeden oboczek. O, dwadzieścia osiem nie mamy. dwadzieścia sześć też nie mamy. czterdzieści osiem znowu oboczek. Ja dziewiąteczka też nie mamy. Mamy dziewiętnaście. Idziemy dalej. Ła, coś zaraz narobię. pięćdziesiąt sześć. Ojej, przepraszam. pięćdziesiąt sześć nie mamy. pięćdziesiąt pięć też nie mamy. czterdzieści dwa. Oboczek. No same oboki tu będą. dwadzieścia cztery. O, ho, ho. dwadzieścia jeden. Co to jest? Tutaj. Gdzie tu czwóreczka? Też nie ma. Jeju, na tyle tych nie ma. W ogóle wszystko w przybliżeniu. czterdzieści pięć. osiemnaście mamy dziewiętnaście. pięćdziesiąt dwa dwukrotność mamy pięćdziesiąt jeden. Ha, ha, ha. A tu czterdzieści osiem było, teraz tu, tak? Ojej, zaraz coś pomylę. czterdzieści jeden nie mamy. Siódemki nie mamy. Czterdziestki nie mamy. dwadzieścia trzy. Ojejku, też nie mamy i ósemki nie mamy. A tu mamy jeszcze jeden, czy mi się zdaje? Nie, już nie ma. Przepraszam, coś mi się wyłączyło. Nie pamiętam, gdzie byliśmy. czterdzieści jeden było. Nie odsuwaj mi. czterdzieści jeden, trzydzieści jeden było. O, trochę słońce pada, nie wiem, czy wy dobrze widzicie. trzynaście. Mamy trzynaście tutaj. Tu nie mamy, tu nie mamy. Zobaczymy wyżej. Słońce wyszło, deszcz pada, do wariatów. Straszna ta pogoda jest. pięćdziesiąt tutaj nie mamy, mamy tutaj. pięćdziesiąt tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Idziemy dalej. trzydzieści sześć, trzydzieści sześć mamy tutaj, trzydzieści sześć.
Proszę. trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, więcej nie ma. To lecimy tutaj, dziewiątka. Mamy dziewiąteczkę. Nie ma, tu jest dziewiąteczka. O, i tu jest dziewiąteczka. Tak. Teraz mamy pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt trzy szukamy. Tu nie ma, tu nie ma, tu mamy. O. To co dzisiaj wygramy coś czy nic? Tu nie ma. Szukamy dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem <clears throat> mamy tutaj. Tu mamy dwadzieścia dziewięć, tu nie ma, a tu mamy dwadzieścia osiem. Proszę. Teraz sprawdzimy tu siedemdziesiąt dwa. siedemdziesiąt dwa mamy tutaj. Przydałoby się pięćdziesiąt siedem. Haha. Byśmy mieli sześć funtów. siedemdziesiąt dwa, tu mamy siedemdziesiąt dwa. Ale tu jeszcze jest bonus. siedemdziesiąt dwa, dobrze. Teraz lecimy dalej. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć. Tu mamy dwadzieścia dziewięć. Tak. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem. Tu mamy dwadzieścia dziewięć. A tu nie mamy. Dobra, lecimy dalej. Dwójeczka. Dwójeczka widzę jest tylko tutaj. O, mój telefon, przepraszam. Dwójeczka tylko tu jest, dobra. To się kończą, a tutaj nic nie wychodzi. siedemdziesiąt trzy. A, tu jest. siedemdziesiąt trzy. I co będziemy mieli? osiemnaście. No nie za bardzo. Hu, hu, hu. osiemnaście, tu mamy osiemnaście. Mm. I tu jeszcze mamy osiemnaście. osiemnaście, osiemnaście. Dobra. Lecimy dalej. siedemdziesiąt jeden. Ale ja chciałam pięćdziesiąt siedem. Bardzo by mi było przydatne. siedemdziesiąt jeden, nie ma więcej. Tu już mamy. O, i tu ostatnie dwanaście. Czyli lipa dzisiaj znowu. Ja dziękuję. dwanaście i tu mamy dwanaście. Eko.
Nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Mhm. Wszystkie, wszystkie. No, tu jest tylko, żeby odebrać, ale tu nie ma co. Zobaczymy może jeszcze bonusik. Nie ma nic. No nic, kochani, nic na to nie poradzę. Nawet ta wielka się nie chciała spisać. I co zrobimy? Nic nie zrobimy. Kochani, jeszcze raz chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za łapeczki, które zostawiacie i bardzo proszę, żeby dalej je zostawiać. Bardzo dziękuję za subskrypcję i zapraszam do wzięcia udziału w rozdaniu. Będą dwie niespodzianki, dwie paczuszki niespodzianki. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. I dziękuję ślicznie. Miłej niedzieli. Pa!